Cześć, tu Wojtek Kłapcia. Pokażę Wam teraz, co zrobić, jeżeli w czasie suszenia puch utknął w komorach i nie rozprowadził się równomiernie. Celem tego rozklepywania puchu jest osiągnięcie równomiernej warstwy izolacyjnej, co możecie bardzo łatwo sprawdzić, oglądając kurtkę pod światło. Dzieje się tak najczęściej, jeżeli mokry puch przesunął się w komorze w jedną stronę, tam się zaczął gwałtownie rozprężać i po prostu się zablokował. Kładziemy kurtkę na płaskiej powierzchni i następnie z tego miejsca, gdzie jest strasznie grubo, do tego miejsca, gdzie nie ma nic właściwie, przeklepujemy puch. Klaszczemy z siłą, jakby to był niemowlak, ewentualnie nasze ukochane zwierzątko. Po kilku takich przejazdach mamy równomiernie rozprowadzony puch. To wszystko, do zobaczenia.